Co by było gdyby każdy człowiek miał tylko jedno życie, ale widział dokładnie, ile mu zostało? Czy świat stałby się lepszy, czy bardziej chaotyczny? Zanim jednak zanurzymy się w ten świat, zostaw suba i łapkę w górę. Dzięki temu nie przegapisz żadnego z naszych co by było gdyby. Wyobraź sobie. Budzisz się rano, przeciągasz leniwie i zerkasz na swój nadgarstek. Ale zamiast zegarka widzisz tam coś zupełnie innego. Licznik, który pokazuje, ile czasu życia ci zostało. Nie jest to żadna metafora, żaden motyw z filmu science fiction, tylko codzienność. Każdy człowiek, od dnia narodzin aż do ostatniego oddechu, widzi dokładnie, ile mu jeszcze zostało sekund, minut, dni, lat. Tak po prostu. Cyfrowy wyświetlacz na skórze, nie do oszukania. Nikt nie wie, skąd się to wzięło. Może to efekt nowej ewolucji, może żart kosmitów, a może po prostu wersja beta naszego wszechświata? Ale jedno jest pewne. Nikt nie jest w stanie tego wyłączyć. No dobra, ale co by się wtedy wydarzyło? Najpierw wyobraź sobie chaos. Pierwsze dni po ujawnieniu się liczników to istny Armagedon paniki i niedowierzania. Ludzie tłoczą się na ulicach, porównują swoje liczby. Jeden ma 87 lat do końca, drugi 33 dni, ktoś inny tylko 17 godzin. Jak myślisz, co robią ci, którzy mają zaledwie kilka chwil? Pewnie biegną do najbliższego sklepu, żeby kupić sobie ostatnią czekoladę, albo do parku, żeby zobaczyć zachód słońca. Ale są też tacy, którzy mają przed sobą całe dekady. Czy są spokojniejsi? A może właśnie bardziej zestresowani? Bo teraz wiedzą, że ich czas jest policzony, a każdy dzień to jeden krok bliżej do końca. Już po tygodniu pojawiają się pierwsze teorie spiskowe. Czy licznik można oszukać? Czy to tylko żart rządów? Czy można wykupić dodatkowe minuty, jak w grze komputerowej? Powstają firmy oferujące przedłużanie życia za pomocą cudownych suplementów, magicznych rytuałów i płatnych konsultacji z samozwańczymi ekspertami od czasowej energii. Internet jest zalany poradnikami. 10 sposobów na wydłużenie swojego licznika. Albo jak zaakceptować swój wyrok i cieszyć się każdą sekundą. I nagle, w tym chaosie, rodzi się nowa filozofia życia. Ludzie zaczynają zadawać sobie pytania. Po co odkładać marzenia na później? Skoro wiem, ile mi zostało, czy nie powinienem korzystać z każdej chwili? A co z rządami, politykami, szefami wielkich korporacji? Czy świat staje się lepszy?
No cóż, niektórzy twierdzą, że politycy z krótkim licznikiem podejmują dziwaczne, nagłe decyzje, jakby chcieli zostawić po sobie jakiś ślad. Inni, mając przed sobą długie lata, zaczynają planować na dekady naprzód, nie bojąc się ryzyka. Ale co z przestępcami? Czy ktoś, kto wie, że ma tylko 3 dni, nie zacznie łamać prawa, bo nie ma już nic do stracenia? Z drugiej strony, może właśnie świadomość końca powstrzyma ludzi przed głupotą, bo przecież każdy dzień jest na wagę złota. Może więc świat stanie się bardziej spokojny, ludzie zaczną się szanować i wspierać, doceniając każdą chwilę z bliskimi. Wyobraź sobie, że w szkołach pojawiają się nowe lekcje edukacja czasowa. Dzieci uczą się, jak zarządzać swoim czasem życia, jak nie marnować go na bzdury, jak wybierać to, co naprawdę ważne. Czy wyobrażasz sobie, żeby ktoś odkładał coś na później, skoro wie dokładnie, ile później mu zostało? Być może powstają całe społeczności ludzi, którzy łączą się w grupy według długości swoich liczników. Klub ostatnich miesięcy, grupa wiecznych dwudziestolatków, stowarzyszenie seniorów z zapasem lat. Czy nie brzmi to trochę jak nowa forma podziału społecznego? Czy ci z krótkim czasem są traktowani inaczej? A może wręcz przeciwnie, stają się najcenniejszymi mentorami, bo wiedzą, jak korzystać z każdej sekundy? Ale to nie wszystko. Rynek pracy przechodzi rewolucję. Pracodawcy pytają na rozmowie kwalifikacyjnej: a ile ci zostało? Bo przecież nie ma sensu inwestować w kogoś, kto odejdzie za 2 miesiące. Ale pojawiają się też firmy, które chcą zatrudniać ludzi na krótkie okresy, bo wiedzą, że ci będą pracować z pełnym zaangażowaniem, nie marnując ani chwili. Może nawet powstają nowe zawody. Specjalista od ostatnich chwil, doradca końca czasu, organizator pożegnalnych przyjęć. Czy nie brzmi to trochę jak świat z filmu science fiction? Ale przecież to nasza alternatywna rzeczywistość. A co z miłością? Czy zakochanie się nabiera nowego znaczenia? Wyobraź sobie randki, na których ludzie od razu pokazują sobie swoje liczniki. Mam jeszcze 5 lat, a ty? Pytają, patrząc sobie głęboko w oczy. Czy związek ma sens, jeśli jedno z nich ma przed sobą tylko 3 miesiące? A może właśnie to sprawia, że kochamy intensywniej, bez zahamowań, bo nie mamy czasu na gry i udawanie? Możliwe, że powstają nowe zasady randkowania, nowy kodeks miłosny oparty na szacunku dla każdej sekundy razem. Może nawet powstają aplikacje, w których możesz szukać partnera według długości życia. Brzmi absurdalnie? A może właśnie genialnie? Kultura i sztuka eksplodują. Powstają tysiące piosenek, książek, filmów o ostatnich chwilach, o tym, jak najlepiej wykorzystać swój czas. Ludzie organizują festiwale ostatniego dnia, maratony pożegnalnych wspomnień, konkursy na najpiękniejsze przeżycie w ostatniej godzinie.
Sztuka staje się bardziej intensywna, bardziej autentyczna, bo każdy twórca wie, że nie ma czasu na poprawki. Ale jest też ciemna strona tej rzeczywistości. Czy ludzie nie zaczną obsesyjnie patrzeć na swoje liczniki, zaniedbując wszystko inne? Czy nie pojawią się nowe zaburzenia psychiczne, syndrom końca czasu, paranoja licznika? Może powstaną nawet grupy ekstremalne, które uważają, że skoro wszystko jest policzone, to nie ma sensu się starać. Czy świat stanie się bardziej pesymistyczny, czy wręcz przeciwnie, pełen nadziei, bo każdy dzień to wygrana walka z czasem? A religia? Może pojawią się nowe kulty, nowe religie, które czczą licznik jako boski dar lub przekleństwo. Może powstaną rytuały ostatniej sekundy, modlitwy o wydłużenie życia, pielgrzymki do miejsc, gdzie licznik rzekomo się resetuje. Czy stary podział na życie po śmierci przestanie mieć znaczenie? Może ludzie zaczną wierzyć w reinkarnację liczników albo w to, że po przekroczeniu zera pojawia się nowy wyświetlacz w innym świecie? Technologia też nie zostaje w tyle. Powstają aplikacje do monitorowania liczników, porównywarki czasu życia, a nawet specjalne gadżety, które synchronizują twój licznik z kalendarzem, przypominając o ważnych spotkaniach, bo przecież nie chcesz przegapić ostatniej imprezy urodzinowej. Może nawet pojawiają się czasowi influencerzy, którzy uczą, jak najlepiej wykorzystać swoje ostatnie dni, dzieląc się poradami, vlogami, inspirując innych do działania. A kto decyduje, ile czasu mamy? Czy licznik jest ustalony od urodzenia? Czy można go zmienić poprzez styl życia, decyzje, szalone przygody? Może powstają teorie mówiące, że każda dobra uczynność dodaje kilka minut, a każda zła odbiera godzinę. Czy to motywuje ludzi do bycia lepszymi? Czy może wręcz przeciwnie, sprawia, że stają się bardziej wyrachowani, licząc każdy uczynek jak punkty w grze? Naukowcy zaczynają badać, skąd się wziął licznik. Czy to genetyka, czy coś ponadnaturalnego? Może to efekt działania tajemniczych cząstek, które regulują czas życia. A może to po prostu eksperyment wyższej cywilizacji, która obserwuje, jak radzimy sobie z takim darem albo przekleństwem. Może nawet pojawiają się misje naukowe mające na celu zresetowanie liczników, wyścigi z czasem, dramatyczne próby przedłużenia życia przez odkrycie tajemnicy czasu. A teraz najważniejsze pytanie. Czy świat staje się lepszy, czy bardziej chaotyczny? Może odpowiedź jest gdzieś pośrodku. Bo choć początkowo wszystko wydaje się szaleństwem, z czasem ludzie uczą się, że każdy dzień jest wartością samą w sobie. Może zaczynają doceniać to, co mają. Przestają odkładać marzenia na później, żyją intensywniej, kochają mocniej, pracują z pasją.
Może świat staje się miejscem pełnym autentyczności, gdzie liczy się tu i teraz. A ty? Co byś zrobił, gdybyś zobaczył swój licznik? Czy rzuciłbyś wszystko i ruszył w podróż dookoła świata? A może zadzwoniłbyś do przyjaciela, którego dawno nie widziałeś? Czy odważysz się powiedzieć komuś, że go kochasz, bo wiesz, że nie masz czasu na czekanie? W takim świecie każdy dzień staje się przygodą, każdy wybór ma znaczenie, każda sekunda to skarb. Może właśnie o to chodzi, żeby żyć, jakby każdy dzień był ostatni. Bo nawet jeśli licznik to tylko wyobraźnia, to przecież czas zawsze płynie, a my mamy tylko jedno życie. Więc co by było, gdyby każdy widział, ile mu zostało? Może odkrylibyśmy, że najważniejsze jest nie to, ile czasu mamy, ale co z nim zrobimy. Zasubskrybuj, polub i daj lajka. Jeśli lubisz ciekawostki i eksperymenty myślowe, co by było gdyby? Napisz w komentarzu, czy byłbyś zadowolony z takiej rzeczywistości?